Jak zapewne doskonale wiecie, firmy technologiczne jak Amazon czy Apple są obecne w wielu aspektach naszego życia. Teraz angażują swoje działania również w branży ochrony zdrowia. Spadki na giełdzie zredukowały wyceny wielu firm. Czy kupić akcje Apple? Czy przejęcie przez Amazona firmy One Medical sprawia, że dodałem akcje Amazona do mojego portfela? Jaka jest przyszłość ochrony zdrowia i konsekwencje zaangażowania gigantów technologicznych w tę branżę? Czy te firmy są w moim portfelu inwestycyjnym? Odpowiem również na to pytanie. Zaczynamy! Moja działalność na YouTube nie jest możliwa bez Twojego wsparcia. Będę wdzięczny za kliknięcie tego przycisku z kciukiem uniesionym w górę oraz za subskrybowanie. Dzięki, a teraz możemy zaczynać. Amazon i Apple są obecne w wielu aspektach naszego życia. Amazon to przede wszystkim sklep internetowy, gdzie można nabyć przeróżne towary, ale tu również dostawca rozrywki i usług streamingowych za pośrednictwem platformy Amazon Prime Video. Aczkolwiek co może być zaskoczeniem dla niektórych z Was, najwięcej zysku generuje platforma usług w chmurze Amazon Web Services. Apple to z kolei przede wszystkim producent sprzętu elektronicznego, który wykorzystujemy zarówno do pracy, jak i rozrywki. Te dwie firmy, jak to często bywa z najbardziej liczącymi się firmami, nie spoczywają na laurach i coraz odważniej wchodzą w nowe branże. Obecnie te firmy wzięły na celownik ochronę zdrowia. Amazon właśnie sfinalizował przejęcie firmy One Medical za kwotę 3,9 miliardów dolarów. One Medical jest firmą oferującą usługi z zakresu podstawowej opieki zdrowotnej. Wnoszący miesięczną opłatę, klienci zyskują dostęp do opieki lekarskiej blisko swojego miejsca zamieszkania, a także możliwość wirtualnego kontaktu z lekarzem w razie potrzeby. Dostęp do lekarza za pomocą aplikacji czy wideoporady jest możliwy przez całą dobę 7 dni w tygodniu. Klienci mają także możliwość rezerwowania wizyt czy na przykład odnawiania recept przy pomocy aplikacji. W momencie przejęcia One Medical przez Amazon 767 tysięcy osób korzysta z wirtualnej opieki lekarskiej oferowanej przez tę firmę. Klientami One Medical są nie tylko osoby prywatne, ale także duże korporacje, jak na przykład Alphabet Google, która oferuje dostęp do usług One Medical jako część pakietu korzyści dla swoich pracowników. Nie jest to pierwszy raz, kiedy Amazon stara się wejść do sektora usług zdrowotnych. W 2020 Amazon rozpoczął działalność wirtualnej apteki, pozwalającej na zamówienie leków po niższych cenach z możliwością dostawy do domu w ciągu kilku dni. Od zeszłego roku Amazon zainicjował aplikację Amazon Care. Aplikacja ta jest oferowana pracodawcom na terenie Stanów Zjednoczonych. Użytkownicy aplikacji uzyskują wirtualny dostęp do lekarza czy pielęgniarki w dowolnym momencie. Również Alphabet jest aktywny na rynku monitorowania aktywności i stanu zdrowia. Firma w zeszłym roku przejęła firmę Fitbit, twórcę urządzeń elektronicznych pozwalających na śledzenie ogólnego stanu zdrowia naszego organizmu. Na rynku amerykańskim prężnie działa także firma Teladoc Health, oferująca usługi z podobnego zakresu co One Medical. Teladoc Health ma na terenie Stanów Zjednoczonych 54 miliony płacących użytkowników, co jak zapewne rozumiecie oznacza, że firma Teladoc jest poważnym rywalem dla Amazona.
Firma Apple również zaczyna dbać o nasze zdrowie przy pomocy produkowanych przez siebie urządzeń elektronicznych. Urządzenia takie jak iPhone i Apple Watch już od kilku lat mają wbudowane różnego rodzaju funkcje pozwalające na monitorowanie różnorakich aspektów ludzkiego zdrowia. Od nadchodzącej jesieni urządzenia Apple obejmą dostępnymi funkcjami 17 obszarów zdrowia, takich jak kondycja serca, sen, zdrowie kobiece czy poruszanie się. Apple chce zapewnić swoim użytkownikom bezpieczne miejsce do przechowania prywatnych informacji medycznych, jednocześnie dając inicjatywę do bardziej uważnego przyglądania się stanowi własnego zdrowia. Urządzenie jak Apple Watch może na przykład wysyłać użytkownikowi ostrzeżenie w momencie pojawiania się niepokojących danych medycznych na podstawie monitorowania pracy serca i daje także możliwość zaalarmowania osób bliskich w przypadku, gdy użytkownik takiego zegarka ulegnie wypadkowi. Apple jest teraz w stanie przechowywać 150 rodzajów różnych danych medycznych. Co istotne, w kontekście zachowania prywatności, dane są szyfrowane, więc tylko sami użytkownicy urządzeń Apple mają do nich dostęp, a nie ich producent. Dane medyczne zbierane są za pośrednictwem iPhone czy zegarka i przechowywane w aplikacji Apple Health. Obecnie firma Apple szuka metod, które pozwolą na to, aby informacje zbierane przez urządzenia, które wykorzystuje pacjent, były dostępne także dla lekarzy, na przykład w przychodniach pierwszego kontaktu. Poza podejmowaniem prób współpracy z podmiotami medycznymi w zakresie monitorowania stanu zdrowia pacjentów, Apple już teraz pracuje z ośrodkami badawczymi nad uzyskiwaniem nowych sposobów wykorzystania urządzeń właśnie tej firmy do przeprowadzania badań naukowych. Przykładem takiej współpracy jest wspólne działanie firmy Apple z Wydziałem Lekarskim Uniwersytetu Stanforda, które zaowocowało powstaniem dużego wirtualnego badania klinicznego z dziedziny kardiologii. Już 2 lata temu Singapur ogłosił, że zapłaci swoim obywatelom za korzystanie z nowej aplikacji fitness, która współpracuje z Apple Watch. Rząd uruchomił program i użytkownicy otrzymywali nagrody pieniężne za osiąganie celów fitness. Uważam, że długoterminowo zmniejszy to koszty ochrony zdrowia w Singapurze i będzie tańsze niż wypłacanie tych nagród. Oby więcej takich inicjatyw w innych krajach. Lepiej zapobiegać niż leczyć, prawda? Apple mierzy się także z wyzwaniami. Zagadką do rozwikłania na przyszłość jest na przykład to, jak umożliwić działanie aplikacji Apple Health poza urządzeniami wykorzystującymi oprogramowanie Apple, tak aby ci, którzy nie posiadają komórki czy zegarka od tego właśnie producenta, także mieli możliwość stałego monitorowania różnych parametrów własnego zdrowia. Apple także musi stworzyć na swoich urządzeniach funkcję tak zwanego osobistego wskaźnika zdrowia, czyli codziennie podawanego wyniku na podstawie zebranych informacji medycznych z całego dnia. Taką funkcję posiadają urządzenia sprzedawane na przykład przez konkurenta Apple, wspomniana już wcześniej marka Fitbit. Ale po co firmy technologiczne wchodzą na rynek ochrony zdrowia?
W skrócie, bo tam jest kasa. Amazon słynie z tego, że wkracza w branże, które cechują się wysoką marżą zysku. Wkroczenie firm technologicznych na nowe rynki sprawi, że konkurencja się zaostrzy, co pozwoli na obniżenie kosztów ochrony zdrowia. Amazon w swoich założeniach chce przekształcić sposób działania opieki zdrowotnej, tak aby uczynić ją bardziej przyjazną pacjentowi, szybszą oraz mniej kosztowną. Apple z kolei mówi o misji stworzenia opartej na nauce technologii, która wyposaży ludzi w niezbędne informacje na temat ich zdrowia, aby sami mogli o nie dbać, a nie być tylko pasażerami w swojej podróży po zdrowie. Tutaj również pojawia się potencjalna obniżka kosztów działania opieki zdrowotnej. Codzienne monitorowanie stanu zdrowia przy pomocy technologii i telefonu komórkowego to mniejsza szansa trafienia do szpitala w poważnym stanie. A co za tym idzie? Oszczędności dla całego systemu ochrony zdrowia. Ja korzystam od kilku lat z Apple Watcha i jak najbardziej gamifikacja stosowana w tym urządzeniu pomaga mi każdego dnia być na siłowni lub biegać. W każdym razie wykonywać aktywność fizyczną. Również monitorowanie jakości snu i tego, jak czuję się następnego dnia, pomaga mi w eliminowaniu negatywnych nawyków czy skupieniu się na zdrowszej diecie. Wygląda na to, że technologia coraz mocniej wkracza w kolejny obszar naszego funkcjonowania, jakim jest zdrowie, a także kontakt z personelem medycznym. Pandemia i związane z nią trudności w dostępie do bezpośredniego kontaktu z lekarzem na pewno przyspieszyły to zjawisko. Z biegiem czasu pewnie coraz rzadziej będziemy widywać lekarza czy pielęgniarkę twarzą w twarz na rzecz kontaktu zdalnego. Co sądzicie o tych zmianach? Czy waszym zdaniem urządzenia elektroniczne powinny przechowywać tak wrażliwe dane dotyczące zdrowia człowieka? Czy jesteście zwolennikami załatwiania swoich potrzeb medycznych online, czy nadal stawiacie na bardziej tradycyjne rozwiązania znane z przeszłości? Napiszcie swoje zdanie w komentarzu pod filmem. Czy te firmy są w moim portfelu inwestycyjnym? Nie. Uważam zarówno Apple, jak Amazon za świetne firmy, ale w obecnym momencie nie spełniają warunków, aby znaleźć się w moim portfelu, w którym obecnie jest 11 spółek. Są to firmy, które według moich analiz dostarczą mi lepszych stóp zwrotu w długim terminie. Podczas czerwcowego i lipcowego dołka na giełdzie kupowałem akcje 5 spośród tych 11 firm. Widzowie prosili mnie o dostęp do całego mojego portfela. Możesz dołączyć do mojej grupy, w której dzielę się składem portfela oraz informuję o wszystkich transakcjach. Link do dołączenia jest poniżej oraz w opisie do tego filmu. W tym filmie przedstawiłem swoje opinie, które nie są poradami inwestycyjnymi. Zawsze wykonaj odpowiednie analizy, zanim zainwestujesz w jakiekolwiek aktywa. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Niech wzrosty będą z Tobą. Cześć!